And don't ever come down.
Jeżeli ktokolwiek z Was zastanawiał się, na jaki film bądź jakie filmy najbardziej czekałem w tym roku, no to <laughs> ten jest zdecydowanie jednym z nich. Dzisiaj pogadamy sobie o Cocaine Bear, czy też kokainowym misiu na polski, dosłowne tłumaczenie tutaj mamy. Mógłby być, ktoś widziałem na Filmwebie zasugerował na przykład biały miś. To też byłoby spoko, ale jest jak jest, więc dzisiaj gadamy bez spoilerów, zapraszam, intro i lecimy. Tak a propos komentarzy na Filmwebie jeszcze, bo zajrzałem z ciekawości i jeden mi się bardzo podoba. Ja wam zacytuję tutaj. Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo <laughs> naćpany dziś. Podoba mi się ta rymowanka, to jest chyba nawiązanie do bajki z Mini Mini, jak się nie mylę, z tym wielkim misiorem. <laughs> Tam była też Luna i coś tam, coś tam już. Mam takie, wiecie, flashbacki z Wietnamu, ale coś tam jeszcze kojarzę. No dobra, przechodząc sobie do naszej produkcji, to jest to dzieło, na które czekałem, bo raz, że lubię Animal Attack, a dwa, że lubię odjechane konwencje. A tytuł sam chociażby tego filmu brzmi jak dosłowna hybryda tych dwóch rzeczy. No, miś, który się ćpa koksem, <laughs> no, co może pójść nie tak? No na przykład to, że będzie zżerał ludzi, którzy nawet nie stwarzają na pozór mu zagrożenia, nie wiem, nie atakują go, nie rozwścieczają, tylko po prostu są w nieodpowiednim miejscu, w nieodpowiednim czasie, tak samo jak koks, który spadł z samolotu. No i to trzeba sobie dodać, bo jak zaczyna się ten film oglądać, to oprócz tego, że tam jest jakiś <laughs> fun fact z Wikipedii podany jako źródło, wiecie, takie super turbo wiarygodne, co jest uważam trochę prześmiewczo. Natomiast jest to film na faktach, można to wyczytać. Na początku filmu, no kto wiedział, to już wiedział to wcześniej i no można by też pomyśleć, że <laughs> co tutaj za żarty sobie stroją, ale to jest rzeczywiście prawda. Oczywiście jest to zupełnie luźna inspiracja i to, co się wydarzyło po tym, że koks spadł z samolotu, no to już jest wizja twórców, ale rzeczywiście coś takiego miało miejsce w latach 80., 85 dokładnie, jak się nie mylę, i tak samo akcja filmu dzieje się właśnie w latach 80., tak więc smartfonów tutaj nie ujrzycie. No właśnie leciał sobie pewien samolot i gdzieś w górach spadło z niego ponad 30 kilo koksu, jakiś misiek się nawciągał. No i nawet są tutaj ujęcia, słuchajcie, z programu telewizyjnego, rzeczywiście, no tak to wygląda przynajmniej, że autentyczne chyba po prostu dorzucili, że jakby opis tej sytuacji i tak dalej, że to się wydarzyło, tak, że to się stało, że oczywiście reporterzy podjęli się tego problemu tutaj, czy tej tematyki, no bo hej, coś takiego na co dzień się nie zdarza, więc jasne, czemu by o tym nie powiedzieć w telewizji. No i generalnie reszta to już jest właśnie normalnie część filmu, która jest po prostu nakręcona. Jeżeli chodzi o zdjęcia, to były one właśnie, czy odbywały się, kręcone były w Irlandii, tutaj taka ciekawostka, ale jest to produkcja amerykańska, zasłuchajcie, co się nie spodziewałem, bo nie sprawdzałem wcześniej budżetu, dopiero teraz przed Kręceniem tego materiału za 35 milionów dolarów. Dosłownie tyle samo kosztowała szósta część Krzyku, którą dla was wczoraj omawiałem. Więc jestem zaskoczony, że aż tyle tutaj poszło, a film ma R-kę. Znaczy chyba ma, nie sprawdzałem, ale no musi mieć, bo kurde, to co się tutaj dzieje jest naprawdę brutalne. Nie wiedziałem właśnie, bo też nawet nie sprawdzałem tej kategorii wiekowej, że będzie aż tak grubo. Myślałem może, że coś bardziej właśnie w stylu takiego slasher, jeżeli chodzi o poziom krwi, tak? Właśnie coś w stylu Krzyku, ale nie! Jest tutaj dużo solidniej, słuchajcie, na przykład zobaczymy scenkę, gdzie dosłownie są jelita rozciągane, wyciągane, wręcz jedzone. Nie powiem gdzie, jak i przez kogo, ale to się chyba domyślacie. <laughs> Więc naprawdę jest tutaj w tej kwestii raczej niezła sieczka. Może nie jest to Terrifier 2, ale też nie jest to poziom Krzyku szóstego, który już był nieźle krwawy. To jest coś tak pośrodku, mam wrażenie, więc jest naprawdę całkiem, całkiem pokaźnie i spoko się na to patrzy, jeżeli lubicie gore. No i jeżeli lubicie Animal Attack, to takie absurdalne, no bo wiadomo, ten film to jest beka, to są trochę jaja, to też mogło się nawet bardziej zapowiadać na taką komedię, czy czarną komedię, ale no okej, ma te elementy rzecz jasna tej komedii, więc możemy powiedzieć, że to jest komedia slash horror, ale bardziej właśnie czarna komedia slash animal attack, ja bym tak to tutaj zapieczętował, więc jeżeli lubicie tego typu rzeczy, to powinna być to niezła frajda albo i świetna frajda. Ja mam coś na pograniczu, ponieważ niezła by była, gdyby to był taki bardzo turbo przeciętny film, gdzie wszystkie schemaciki odhaczone i nic więcej. Jest trochę więcej, ale trochę poniżej świetnej frajdy, ponieważ ma takie momenty przestoju, gdzie troszeczkę ta akcja siada i jest dosyć powolno to prowadzone i tak na pozór się niewiele dzieje, więc nie jest to jakieś super równe tempo, nie zostało to na pewno tutaj utrzymane, trochę szkoda i mogło być też trochę zabawniej, ale z drugiej strony znowuż, bo zawsze są dwie strony medalu, ten film mógł wyglądać dużo gorzej, to mogło być naprawdę o wiele półek niżej zrealizowane, chociażby w kwestii poczucia humoru, bo jest naprawdę kilka takich żartów, co siadają. W ogóle sam opening, gdzie ten miś, widzimy, jak po prostu nawala tam łbem o drzewo, już wiemy, że coś jest z nim nie tak. Znaczy bardziej ci bohaterowie, co tam się pojawiają w tym momencie, zaczynają się domyślać, że ej, coś z nim jest nie halo, bo my to wiemy, że on już jest przyćpany po prostu na tym etapie, tak? Natomiast rzeczywiście mamy konfrontację taką pierwszą, wiecie, śmierć i tak dalej, no to jawnie coś <laughs> ten misiek nie zachowuje się tak, jak powinien się zachowywać. No i ogólnie, jeżeli chodzi tutaj o reżyserię, to za film odpowiada Elizabeth Banks, która już kilka swoich filmów jako reżyserka ma na koncie. No więcej, że tak powiem, projektów ma jako aktorka, natomiast rzeczywiście tutaj kilka rzeczy zrobiła, między innymi Movie 33. On akurat niezbyt dobrze był przyjęty. Mam go na DVD, ostatnio go w Ceksie za piątkę dorwałem. Ja chyba tego filmu jeszcze nigdy nie widziałem, ale kojarzę, że coś takiego istnieje i pewnie w końcu nadrobię, tym bardziej, że kupiłem. Ale dobra. Wracając sobie do filmu, a raczej jeszcze do jednej informacji, takiej ciekawostki, którą muszę wam tutaj sprzedać. Nagrywałem jakiś czas temu już shorta na ten temat, ale on tam ma mało wyświetleń, więc powiem tutaj jeszcze, że Inni twórcy, a konkretnie twórcy Sharknado, czy też Sharknado, czy też Rekinado na polski, zainspirowali się kokainowym misiem i stwierdzili, że my musimy zrobić własny film. I zgadnijcie, co wymyślili. Metagatora, <laughs> tak będzie Attack of the Metagator, czyli po prostu będzie łaził naćpany aligator, tyle że metą, a nie kokainą, więc taka będzie główna różnica. No i zwierzę inne, <laughs> ale to dopiero za jakiś czas, to pewnie najwcześniej w następnym roku. Natomiast twórcy, słuchajcie, takich rzeczy jak Rekinstein, czyli ta wytwórnia, studio, co tam jest, Wild Eye Releasing, coś takiego, nie błaznują, słuchajcie, ani chwili wytchnienia nie dają widzom klasy Z, tak, filmów klasy Z, bo tutaj możemy, jeżeli chodzi o kokainowego, na spokojnie mówić o klasie B, ale wysokobudżetowej klasie B filmu, no a to nie jest, nie oszukujmy się, ale tam to już jest Z, bo rzeczywiście twórcy właśnie chociażby Rekinsteina i paru innych dziadostw o rekinach, które dla was omawiałem, gdzie już mamy takie, wiecie, typowe efekty z Gimpa, oni, tak zakładam, jak tylko usłyszeli, że taki projekt jak Cocaine Bear powstanie, to ich poniosło i musieli zrobić swoją wersję, ale oni robią, słuchajcie, Cocaine Sharka. Tak, bo oni rekiny głównie masterują, więc wszystko spoko. Tylko zobaczyli info o niedźwiedziu, robią swój, więc na tym etapie, jak film dopiero teraz wyszedł u nas w Polsce, a parę dni temu na świecie, oni już mają trailer, to znaczy, że oni już mają film. To wyobraźcie sobie, jak szybko musieli to nakręcić. I generalnie jak spojrzałem na plakat, to patrzę, o, tutaj wyświetlam, no dobra, no spoko plakat, nie? No, jakiś kokainowy rekin będzie. Natomiast jak odpalicie zwiastun, <laughs> no i zanim jeszcze wam pokażę, jak naprawdę będzie to wyglądało, to sorry za tą dygresję, ale ja muszę o tym powiedzieć. Na pewno kojarzycie takie tematy jak rzeczy zamawiane z AliExpress czy z Wisha versus rzeczywistość, tak? Czy po prostu cokolwiek owiane memem expectations versus reality. Na przykład to, o, maska Myersa. Chcesz sobie na Wishu zamówić, dostajesz to, co jest po drugiej stronie. <laughs> Albo ten strój Pennywise'a, zobaczcie, to z tego tak kiedyś wyłem, że masakra. I tutaj mamy coś dosłownie na tej samej zasadzie, bo zobaczcie, tak wygląda plakat, a tak <laughs> wygląda. A tak wygląda ten rekin w rzeczywistości, w filmie tak będzie wyglądał. No więc nie mówcie, że nie jest zbliżony do Rekinsteina, no. Dobra, ale przejdźmy do naszego, słuchajcie, kokainowego misia. Jeszcze jako jedną ciekawostkę wam zarzucę, że cały ten event, gdzie rzeczywiście się to wydarzyło, że ta kokaina spadła i to się zadziało, że jakiś misio się nawciągał, no to nazwano go, słuchajcie, jako Pablo Escobara, <laughs> nie? Czajcie, zamiast Escobara. No oczywiście z racji tego, że to niedźwiedź, tak? Więc świetna gra słów, wydaje mi się. No i dobra, jeżeli chodzi o naszą fabułę, to układa się ona następująco. Mamy jakiś tam park, nie wiem czy narodowy, czy nienarodowy, po prostu jakiś park całkiem spory. Generalnie jest tam jakaś strażniczka, która pilnuje tego miejsca, no i w tymże parku zbiera się grupa ludzi, tak trochę przypadkowo można powiedzieć, oni się tam akurat znajdują w tym samym miejscu i w tym samym czasie i też są to sobie obcy ludzie, natomiast jest kilka grupek. Jest właśnie ta strażniczka z jakimś jej ziomeczkiem, który też tam chyba się tym zajmuje w jakiś sposób. Jest policjant, który tutaj przyjeżdża zbadać właśnie sprawę. No i jest grupka ludzi, którzy szukają tego koksu, no bo wiecie, to jest koks należący do kogoś, warty tam 14 milionów z tego, co gościu mówi. No i trzeba coś tutaj zrobić z tematem, trzeba to odnaleźć, no bo to pilot, a w zasadzie nie pilot, tylko osoba, która wyskoczyła ze spadochronem, rzekomo wyskoczyła z tego samolotu, no bo tutaj to jest tak prześmiewczo pokazane, no to też tak było w rzeczywistości, ten spadochron się po prostu nie otworzył, nie wiem, może za dużo przy sobie miał, tak jak się tutaj teorię snuje właśnie ciężaru wagi, tak, no i się nie otworzył, więc on ginie, a ten koks gdzieś tam zostaje. No i ten pilot samolotu, no to nie wiem, co się z nim stało w sumie. W każdym razie po prostu jest tutaj pewien dealer i jego ziomek, drugi dealer, który jest w zasadzie synem, można powiedzieć, barona narkotykowego, nie wiem, gościa, który po prostu zarządza tym, dowodzi, to on nadzoruje ten koks, więc wiadomo, jak to się zgubiło, no to jest przypał duży, bo to są duże pieniądze, no i trzeba coś tutaj zaradzić, trzeba to znaleźć i tak dalej. No oni wszyscy gdzieś tam w końcu w tym miejscu się znajdą, niektórzy się ze sobą spotkają, niektórzy niekoniecznie, ale generalnie koniec końców mają wspólny cel, niekoniecznie znaleźć koks, bo to nie każdy chce to zrobić, niektórzy są tam przypadkiem po prostu, ale generalnie uciec od niedźwiedzia, uciec od przerażającego kokainowego mordercy, <laughs> słuchajcie, więc no wyzwanie jest nietuzinkowe, trzeba tutaj sobie określić, ponieważ rzeczywiście on jest bardzo, bardzo brutalny, bardzo, bardzo narwany i bardzo agresywny. No wiadomo dlaczego. <laughs> No więc tutaj różne perypetie bohaterowie będą przeżywać. I szczerze myślałem, że w kwestii samych tych postaci będzie dużo gorzej, że to będą takie randomy, którzy wpadną na 5 minut na ekran, żeby zginąć i tak dalej, ale to naprawdę jest tych bohaterów nie za dużo jak na półtorej godziny metrażu, ale też nie za mało, żeby jakkolwiek tę akcję prowadzić do przodu, żeby było ewentualnie kogo poświęcić, ale też nie jest tak, że po 10-15 minutach już wiecie, połowa fabuły jest, znaczy połowa postaci jest wykoszona, tylko rzeczywiście sporo czasu spędzamy z tymi bohaterami i nawet jak co prawda nie są to najlepiej napisane postacie, to przynajmniej są całkiem zróżnicowane i bywa śmiesznie. I tak w kwestii pojedynczych scen, no to z reguły jest takie haha, czy po prostu hihi, taki wiecie, jakiś lekki uśmiech, czy może taka niewielka salwa śmiechu o w ten sposób. Natomiast jest jedna absolutnie epicka scena, którą uwielbiam z tego filmu. No, jedna z niewielu takich faktycznie dobrych, dobrych, to jest konfrontacja niedźwiedzia z karetką, słuchajcie. To jak on goni karetkę, to jak on w slow motion chce do niej wskoczyć, słuchajcie. Tutaj tak, no, kilka scenek jest w slow-mo i one są czasami takie beczkowe, ale <laughs> to jest poezja, słuchajcie, i to, co jeszcze później wypada z tej karetki, wypadają nosze, ale to tylko tyle powiem. Oj, to jest cudo, słuchajcie, na tym naprawdę można było już tak bardziej zawyć, nawet nie tyle, że się tylko uśmiechnąć.
No i generalnie, oprócz tego, że jest jakiś tam humorek, że wiadomo, zabawa konwencją, haha, niedźwiedź morduje, to nie jest to aż tak super prosto zrobione, czyli po prostu tylko przychodzą, konfrontują się, umierają ci bohaterowie, tylko są takie fajne żarciki sytuacyjne, na przykład sklecone na podstawie tego, jaka postać z kim się w tym momencie spotyka, czyli jakby ich funkcja, że na przykład wiecie, dealer z policjantem, o, w ten sposób. No i z tego może wyjść ciekawa konfrontacja i wychodzi. Albo jest na przykład scena, gdzie niedźwiedź się plasnął <laughs> na kogoś i oni nie wiedzą, czy on żyje, czy on nie żyje, czy on przećpał się po prostu już i padł, czy on, nie wiem, drzemkę ucina, nie wiadomo, o co tutaj chodzi. To są takie różne właśnie sytuacyjne, fajne żarciki, ale też dialogowe. To kolejna z tych rzeczy właśnie. Oprócz sytuacji, że postać versus postać, to też dialogi, że taka gra słów czasami, że po prostu ktoś coś mówi i to jakby jest dwuznaczne, bo dana scena ma po prostu wydźwięk w zależności od tego, z czyjej perspektywy na to spojrzymy. Więc jest to też na pewno jakaś wartość dla tej produkcji, że to nie jest takie tylko odhaczamy i idziemy do domu. No, jak na 35 milionów to trzeba było się trochę tutaj jednak postarać, bo mając taki budżet, to fajnie by coś w tym filmie więcej pokazać niż tylko standardowe schematy. I oczywiście znaczna część na pewno poszła na CGI, no bo wiadomo, no ten misiek jest tutaj efektem komputerowym i nie wygląda źle, nie wygląda też jakoś, nie wiem, epicko, to nie jest Planeta Małp z całą pewnością, ale jest okej, jest okej. Wiemy, że to w kompie, ale da się na to patrzeć. Co innego, jak się pojawiają inne, mniejsze zwierzątka, tak może tylko powiem, te, które są w CGI, to tutaj miałem już mały zgrzyt, jak są na tym etapie jeszcze bardzo, bardzo małym, ale tak to ogólnie jest naprawdę w porządku. I to, co mnie <laughs> fascynuje, słuchajcie, to to, że ten niedźwiedź, to jego głównym celem nie jest rozszarpywanie ludzi, to znaczy on to robi, bo jest napruty, tak? Natomiast generalnie głównym jego takim tutaj motywem jest właśnie podążanie za tym koksem, <laughs> słuchajcie. Na przykład czasami potrafi się bardziej zainteresować torbą, w której myśli, że może być koks, albo po prostu jest, niż tym, że chce bohatera zaciukać, bo właściwie to, no wiemy, że kokaina czy jakikolwiek narkotyk, dużo innych rzeczy uzależniają. No i okej, no on załóżmy, że dopiero dzień wciąga, no to jeszcze w teorii nie mógłby się uzależnić, ale on się napruł tego tyle, że go ciągnie dalej, żeby to robić. No i właśnie tak naprawdę oni podążają za tym koksem niektórzy, a głównie to wszyscy podążają za ucieczką, słuchajcie, jest survival. A misio to tak, no przy okazji ich morduje, on tak naprawdę podąża za tymi torbami, on podąża za koksem. On chce jak najwięcej się tego nawciągać, bo już mu schodzi faza, on musi więcej, wiecie, no to jest potężny niedźwiedź, nie? To jest spora masa, to tam 2 gramy mu nie wystarczą, no sobie całą by chciał torebkę wciągnąć. No i to jest tutaj piękne w tym filmie właśnie, nie? Że on się fokusuje na tym i że widzimy, że po prostu brakuje mu, że chce dociągnąć jeszcze troszeczkę kreseczek, <laughs> słuchajcie. No, szkoda, że jeszcze karty kredytowej nie wyciągnął, wiecie, nie zrobił sobie tak, że po prostu prosto nosem z torby, no i wyobraźcie sobie tę wielką niedźwiedzią mordę całą w koksie, gdzieś tam, wiecie, tak zaciąga się, tak w slow motion, jest na przykład taka scenka właśnie, gdzie on tak wciąga, albo tak, albo wdmuchuje z siebie, nie? Na przykład resztki gdzieś tam tego. <laughs> Durne to jest jak Jak but, no niemiłosiernie durne, ale świetne w konwencji. Ja akurat lubię durne takie właśnie założenia, tak? No nie oszukujmy się, to niedźwiedź wciągający kokainum, więc raczej nie oczekujemy tutaj jakiegoś dramatu społecznego, tak? Ale w kwestii korelacji jednak właśnie między postaciami, czy też między niedźwiedziem versus ludzie, to myślałem, że naprawdę będzie gorzej, że to będzie po prostu sama sieka dla samej sieki, a nie tylko. Ale podkreślę jeszcze raz, że nie spodziewałem się też aż takiej rozróby w kwestii mięska, że czasami jest naprawdę powyżej moich oczekiwań, co jak na mnie to rzadkość, bo no, pewnie to też wynika z tego, że ja nie sprawdzałem nawet kategorii wiekowej. To może bym się inaczej do tego nastawił, aczkolwiek jednak tyle, co mogłoby być w tym filmie, to naprawdę jest aż nadto troszeczkę taka, wiecie, jest i jest kropeczka nad i jeszcze, te piękne jelita właśnie gdzieś pod koniec, to jest cudo. Także jeżeli lubicie tego typu rzeczy, myślę, że jest duża szansa, że właśnie dobrze na miśku będziecie się bawić. No i co? Polecam wam iść do kina. Macie teraz w zasadzie Krzyk 6 i kokainowego, jeżeli chodzi o horrory w kinie. No tutaj tak bardziej komedyjkowo trochę też, ale Krzyk też poniekąd jest parodią, trochę pastiżem, więc jeżeli, nie wiem, nie macie hajsu, żeby iść na oba te filmy, no to wybierzcie, co bardziej wam siada, slashery czy animal attack z niedźwiedziem i białym proszkiem. A jak ktoś ma siano, no to polecam iść na oba po prostu, bo warto obejrzeć i ten, i ten. Totalnie różne filmy oczywiście, <laughs> ale no, co konwencja, to ja się cieszę, że coś innego, więc fajnie, że nie weszły dwa slashery na przykład, bo ogólnie tak przez miesiąc była cisza w kinie z horrorami, nie było żadnych premier, teraz właśnie dwa naraz dostaliśmy, więc fajnie, że totalnie różne konwencje, nie? Jakby o to mi chodzi, a nie, że na przykład dwa slashery, ale nie bójcie się, nie bójcie żaby, bo już niedługo, 31 marca, Kubuś Puchatek wchodzi, krew i miód, tylko że w przeciwieństwie do Misia, który za granicą notował dosyć wysokie ocenki i dosyć pozytywnie był przyjęty, no to Puchatek jest tragicznie, ma 5% na Rottenach i ja nawet nie patrząc na te oceny, ja jak widziałem zwiastun jednej i drugiej produkcji, to ja wiedziałem, że Misiek będzie pewnie fajną frajdą, a że kokainowy, a że Kubuś będzie raczej, no, bo wygląda biednie strasznie ten zwiastun i na pewno Kubuś jest niskobudżetowy, dużo mniej kasy tam widać niż w kokainowym. To jest, jak tutaj jest 35 milionów, to tam jak jest 3,5 to wyczyn, bo to widać, więc no to też zupełnie inna skala będzie, ale dobra, to sobie pogadamy jak wyjdzie, bo <laughs> no nie mogę się doczekać, wam powiem, ale to mówię trochę ironicznie, bo na Miśka naprawdę czekałem, więc dajcie znać właśnie, kto z was był już na seansie, jak się bawiliście, czy była to dla was fajna frajda, czy raczej takie, co ja obejrzałem, ale to też trzeba wiedzieć, na co się idzie, nie? Żeby nie iść w ciemno na film, który potencjalnie mógłby nas nie interesować, ale z drugiej strony jak ktoś patrzy na tytuł, to nie wiem, czego mógłby się tutaj spodziewać. Poważnego filmu? Chyba nie. A kto nie był, no to dajcie znać, czy was zainteresowałem, czy ogólnie czekaliście i po prostu się wybieracie za czas jakiś, także komentarze są wasze. No i co, na koniec zachęcam jeszcze do zostawiania standardowo hashtaga, niech będzie hashtag Misiek, no cóż by dzisiaj mogło być innego, nie będziemy narkusa wpisywali, bo za dużo razy może już to słowo użyłem, zaraz mi algorytm do żółtego dolarka wypchnie. Oby nie, oby nie, sorry, YouTube it's convention, nie, it's parody, no nie moja wina. Gadamy o filmie. <laughs> Także co, zapraszam na Insta, na Discorda, jeszcze serdecznie linki standardowo pod spodem i widzimy się w kolejnych materiałach. Czekamy na Kokain Sharka, słuchajcie, to w tym roku na bank wyjdzie, skoro mają już trailer, to tym się też zajmiemy, to pewnie bardziej szczegółowo niż miśkiem. Pewnie będzie jakieś streszczenie, no bo <laughs> wiecie, trzeba będzie zobaczyć te epickie sceny tego super gimpa, rzecz jasna. No i w następnym roku pewnie Metagator. A po drodze jeszcze parę innych rzeczy wpadnie. Pewnie ciekawych bądź mniej ciekawych, zobaczymy. Do zobaczenia ode mnie, to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i cześć.
Higher, baby. And don't ever come down.